Uwaga! Film zawiera treści nieodpowiednie dla osób młodszych i wrażliwych.
Nie. Siema widzowie, z tej strony CZillbomba. Gramy sobie dzisiaj w Garry's Moda. Pożyczyłem mikrofon od kolegi. Najlepszego, fajnego bardzo. O kurde, no. Pobraliśmy sobie mody na mapy i na stwory. O, tam na przykład biega... Nie wiem na przykład.
No mówiłem, mówiłem, no!
Ty dosłownie...
No mówiłem!
Tu by mieliśmy taką sytuację. Ty dosłownie, ja mam ciarki na ciele.
Ja tak samo, nie?
My nie respiliśmy tego typa.
Weź opowiedz całą historię.
Ostatnio, normalnie ja myślałem, że to było z takiego moda. Bo my mamy mod na ruch uliczny i przechodniów, ale teraz tego w ogóle nie respawniłem. Obiecałem na moją mapę i mamę, przepraszam, że ja go widziałem, jak on mrugnął. Sewery.
Ale ja mogę jeszcze opowiedzieć historię?
No.
Raz jak byliśmy, bo tutaj pobraliśmy sobie mody, znaczy mapę Backroomsy. Na Backroomsy, no i widzieli, znaczy ja widziałem dosłownie przez sekundę czarną postać, która wzięła, była i zniknęła.
Było tu!
Było? Ale mamy nagranie, mamy nagranie!
Ja ci pokażę! Pokażę ci! Ty stary! Ja dosłownie mam ciarki na ciele. Nie. Jeszcze raz się to zespełni gówno.
To strzelasz od razu.
Nie, to za mała broń, za mała broń.
<laughs> Allah Akbar. To ma tylko 3 naboje, nie wiem czemu. Strzel do niej.
Ale obiecuję ci, ja ci pokażę.
No ja ci wierzę, mamy nagrane.
Ja to spróbuję, ja się postaram spowolnić to.
Jaki jest blisko. Jezu, Jezu! Ej, dobra, ja się boję, zaczynam się bać. No był! Był, widziałem, Leon, widziałem.
Nie, ja wychodzę.
Nie, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź.
Ty, ja teraz dosłownie.
Ja teraz mam ciarki na ciele, nie?
Nie, ja stąd lecę.
Ja się boję.
A co jak oni w naszym zakresie się respią? To jest możliwe.
<laughs> Co tam się dzieje?
A, bo to zapomniałem, że ona jest sterowana.
Ej, to jest straszny fez, nie? Ty kolejny tam był! A nie, bo to jest ten entity. Dobra, nie, już mam schizę. Był. Chyba był. Ale widziałem go teraz.
Ty co to? A dobra, to jest rakieta.
Ja ci przysięgam, że go widziałem, nie?
Ja też? Ty! Stary.
To już się robi fest creepy. To już nie jest tylko straszne, to jest przerażające.
Taki czy...
No widziałeś to! No widziałeś!
Co to leciało?
Nie wiem! To nie był Entity żaden. To nie był żaden Nextbot.
Entity tak nie lata.
To było za małe. Ej, no!
Nie, ja to zobaczę i teraz już to będzie...
Mamy dowody na to normalnie.
Ty, bo ja za chwilę nie wiem, co się dzieje z moim Garry's Modem. Znaczy nie moim, mojego brata, ale co się z tym dzieje?
Ale nieważne, coś tu się odwala i to niemiłego chyba.
Dosłownie. No.
Ja już się zaczynam powoli bać.
Ty. Co jak teraz coś przeleci nad nami? Bo oni się chyba w naszym zakresie respią. Bo ostatnio jak byłem na takiej powiększonej, leciutkiej...
Co to jest?
Ty.
Ty, co to jest? Weź to przybliż. A dobra, ja myślę, to jest...
To jest entity?
Ej, ale to jest przerażające. Widzieli... Już trzy dziwne anomalie widzieliśmy, co nie?
To...
Było?
Nie. Bo to już mnie zaczyna odbierać mowę.
Ja. A co jeśli... No bo...
Ja wam obiecałem, że żadnego ruchu drogowego nie respiłem.
Ale straszny fezla. Ja potwierdzę, nic nie respił. Ej, też... To już jest powoli po prostu straszne.
So.
Patrz tam! No, poleć na bok. Nie, ja myślałem, ale coś tam widziałem.
Ty, a co tutaj?
A tutaj się tam w ogóle robią różne rzeczy.
Znaczy tam się tak... No właśnie, za dużo ich chyba zrespiliśmy.
Kolejna rzecz spadła! Tam coś zleciało.
To trzeba to zobaczyć.
Zrób tak, żeby cię zabili, po prostu się nie ruszaj. Czekaj, zabij się i odwróć się i się nie ruszaj się.
Ty, oni się tu gonią!
Tokyo Drift. <laughs> Dobra, zabij się.
O kurde.
Bo ja chcę, żebyś się odrodził. Po prostu się nie ruszał.
Ja się teraz boję tej postaci.
Ale wystarczy, że podejdziesz do takiego. Hello, motherfucker!
Parkour! G-Man, no! I teraz ten drugi zabił tego G-Mana! Ej, sorry. Ej, bo to już się zaczyna robić straszne i to fest dla mnie. Kolejne ciało gdzieś tego G...
Nie, teraz muszę szukać tego ciała. No sorry, ale muszę to znaleźć. On mógł być tam, on może być wszędzie.
Stary, ej, to już się zaczynam tego bać. Bo, ale... Czemu to się może spełnić? Ej, słuchaj.
Ty się mnie pytasz? Ej, a może trzeba to...
No nie, no jest. Nie. Weź to przybliż. Ja cię kręcę.
Ty.
Tylko... <laughs> What the fuck?
No dobra. Znaczy, ten filmik nie miał mieć sensu, ale teraz ma już.
Możemy go po prostu bardziej zmontować, żeby był taki krótszy.
No, ale możemy go tak zmontować. Mi się wydaje, że ten filmik miał chyba na celu pokazanie jakich
Dowodów. Ej, weź tam przybliż po... A nie, dobra, nie.
anomalii dosłownie doświadczamy. Ja teraz mogłem by wejść na nowy serwer. Na nowy serwer dosłownie, na nowiutką mapę i sobie zrespawnić ten city na waszych oczach.
Na mapę. Mogę...
I ja to mogę zrobić.
No to zrób.
Znaczy dam to teraz mojemu koledze, bo mój kolega miał to zrobić, bo teraz jest u mnie. Miał to mój kolega w połowie zrobić, no to ty to zrobisz. Już ci wejdę ten, no bo ten.
Dobra.
Ty będziesz siedzieć sobie na czym.
Dobra, przejmuję stery, drodzy widzowie. Oj, coś zrobiłem. A, nie to. Gdzie to było? Tu. Rozpocznij nową grę i damy tą mapę?
Możesz obojętnie którą.
Czekaj, taką, na której widać te postacie.
Nie, to jest taką, gdzie będzie widać, taką małą. Możesz wejść na tą.
To?
No.
No dobrze, no to wchodzimy na tą mapę.
No bo ona nie jest za duża. Ty, bo tu mam... Czekaj. Wejdź tutaj. O kurde, mam trochę błędów.
Dobrze, trudno walić błędy.
Problemy. 26 problemów.
I dobrze. I teraz na waszych oczach, żeby nie było.
Resp rzeczy. I ogólnie my nic nie mamy takiego, że samo się respi. Tylko że my musimy to respić. Tych drugich.
Okej, robi się strasznie. I zaczekamy na no żeby nie...
My wam to spróbujemy przyspieszyć. Ja
No, może w montażu.
to zrobię.
Pa, gdzie on ucieka?
Spróbuję. Nie, bo oni się gonią,
Halo? Hello, mordo, lecimy sobie tu dalej. Kiedyś kluby, teraz duże festiwale, czy jakoś tak.
Mi się wydaje, że jak oni skaczą, jest taki dźwięk. Uwierzcie nam, że my nic takiego nie respimy.
One są wolne, czy mi się tylko wydaje.
Nie wiem, jaki miał mieć cel.
Oszukiwanie was.
Czy to też, ale chodzi mi, że cel. Typo, coś się dzieje z tym. Nie, tutaj lepiej nie wchodź.
A, bo tutaj mogą być.
Nie o to chodzi. Czekaj, weź. No bo on też nam może się nawet zrespawnić. A, czekaj. Obiecujemy wam, że to nie jest żaden mod. Ja mogłem pokazać wszystkie mody.
Ostatnie... No tam się ich setka zespałniła naraz, no przecież...
Typo, coś tam leży. Weź V, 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 V. Za tobą, tutaj.
No...
Ty, nie, to
A dobra, myślałem, że ten... To są krzesła, ale... Dobra, zaczekam jeszcze chwilę, obiecuję wam.
Ja to zmontuję, ja to zmontuję.
Już się przestraszyłem, przepraszam.
Teraz pokaż. Weź na tutaj, dysk, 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 dysk.
Gdzie?
Tutaj, no.
To?
No.
To są dodatki.
I tutaj masz.
Patrzcie, to są...
Patrzcie, nic nie mam z respieniem się.
W sensie, dobra, mamy jakiś...
Tutaj są stroje. Tutaj są potwory.
Tutaj to w ogóle nawet nie chce nam się wczytać. To są jakieś mapy, nic nie mamy takiego, żeby ten...
To możesz to usunąć. A co jak to jest właśnie to?
To? To na pewno nie jest to.
A co jak to jest ten, co jak to jest jakiś entity, który obserwuje nas i chodzi o...
Ja nie mam pojęcia, co to jest.
Wątpię. Tu wszystkie mody.
Tylko... Gdzie wyjść?
Ty!
Co?
Był! Zabiło kogoś. Ja widziałem.
Nie, to było Leo Messi, ja to przeczytałem.
No.
To był twój nick tam.
Nie zdążyłem.
Te krzesła wywaliło w powietrze. Macie krzesła.
Dobra, teraz możemy się wyciszyć.
Ale... No było! Widzicie!
Było, było, było!
Patrzcie!
Gdzieś tu będzie. O, tutaj!
Tu jest, tu jest! No i przysięgam, co ja mam zrobić?
Tu jest ciało.
No było! Było, widzieliście! Było, no było nagrane.
Nie, to jest koniec odcinka.
Nie...
Chciałbym żartować i kłamać, ale to nie jest żart i kłamstwo.
Ja przysięgam, nie wiem, może nam to jakoś wytłumaczycie, ale...
To trzeba poszukać coś o tym.
W ogóle co oznacza... Jak kojarzę z tą postać tego G-Mana skądś?
Skibidi Toilet.
Czemu od razu Skibidi Toilet?
No bo G-Man to była głowa Skibidi.
Dobra, serio?
No.
Skąd ty to wiesz?
Bo to jest łatwo tak zobaczyć. Dobra, to jest koniec, bo tak szczerze już mam...
To jest koniec nagrania, ja już się...
Teraz w ogóle nie mam ochoty na Garry's Moda przez przynajmniej kilka dni.
Tutaj jakbyście widzieli, to to jest krzesło latające było.
Ale
No kolejny raz!
tutaj chyba to jest to.
Tak. Nie, ja kończę nagranie, nara. Weź to wyłącz, ja się...